Od jakiegoś czasu duże emocje wzbudzają ustalone przez Związek Gmin Wierzyca ceny za wywóz odpadów komunalnych. O ich wysokości informowaliśmy już Państwa. Dziś o tym, co to jest i po co jest Związek Gmin Wierzyca.
Państwo polskie, wstępując w 2004 roku do Unii Europejskiej, przyjęło na siebie zobowiązania dosyć rygorystycznie. My chętnie korzystamy ze środków unijnych na gospodarkę wodno-ściekową, generalnie na ochronę środowiska, ale jakby zapomnieliśmy o tych zobowiązaniach i teraz stoimy troszeczkę pod presją czasu.
To geneza wprowadzenia tzw. ustawy śmieciowej, która nakłada na samorządy dodatkowe obowiązki.
Dotychczas było tak, i to jest ta istotna zmiana, że podpisywaliśmy jako mieszkańcy, właściciele nieruchomości umowę z przewoźnikiem i właściwie on z chwilą podpisania tej umowy stawał się właścicielem naszych odpadów i co z nimi zrobił, to było jego troska i jego odpowiedzialność. W tej chwili w formę jakby tego przewoźnika wchodzi gmina, a gmina już musi wywiązać się z całej sprawozdawczości, która jest nałożona ustawą.
Poszliśmy o krok dalej i z tego obowiązku nie będzie wywiązywała się gmina, tylko związek 20 gmin, który powstał, żeby
Obniżyć koszty administrowania nowym systemem gospodarowania nałożonym przez ustawę o utrzymaniu czystości i porządku w gminach.
koszty głównie osobowe, bo gdyby każda z 20 gmin zajmowała się gospodarką odpadami samodzielnie, to
Wykonywane analizy pokazywały, że trzeba zatrudnić w zależności od przyjętych metod nawet 98 osób, gdyby robić to oddzielnie. Przewidujemy, że w zależności od przyjętej metody będzie to zatrudnionych łącznie ze mną 15 do 21 osób.
które będą miały ściśle określone obowiązki gospodarowania odpadami 20 gmin. Oprócz biura związku posiada on również swoją radę, a precyzyjnie zgromadzenie.
Związek Gmin Wierzyca spełnia rolę, jest odpowiednikiem gminy tak naprawdę i wyręcza w zakresie gospodarki odpadami poszczególne gminy wchodzące w jego skład.
I na związku, a ściślej na zgromadzeniu, spoczywa odpowiedzialność ustalenia sposobu naliczania i wysokości opłat za wywóz odpadów. Czy to słuszne rozwiązanie dla mieszkańców, przekonamy się, jak już w lipcu nowe prawo zacznie obowiązywać. Póki co jest ono cały czas dopracowywane, czego dowodem jest dzisiejsza nowelizacja ustawy śmieciowej w Sejmie.
Dziękuję bardzo.